Jak samopoczucie przed testem?
Bardzo dobrze.
Wiadomo, trochę stresik jest, natomiast na tyle, co się uczyłyśmy, liczymy, że będzie dobrze.
Alicja, tuż po teście, czy warto wiedzieć więcej o ubezpieczeniach społecznych?
Myślę, że tak, ponieważ ZUS to jest temat, który dotknie w przyszłości każdego z nas.
Wiedzę, którą zdobyłam, przygotowując się do olimpiady, z chęcią wykorzystam w życiu dorosłym.
Nie, kwestia składek jest skomplikowana, ale to wszystko zależy od wykształcenia i od tego, jak to przyjmujemy do siebie.
Fajnie się po prostu sprawdzić z swojej wiedzy i ile się zapamiętało.
Nie, nie był trudny. Dużo rzeczy było na logikę.
Więc najłatwiejszym z pytań było pytanie o świadczenie rehabilitacyjne, które trwa maksymalnie 12 miesięcy.
Natomiast jedno z najtrudniejszych pytań było to pytanie w sprawie ZUS DRA.
Najtrudniejszym było pytanie o ZUS DRA, a najprostsze były o chorobowe.
Najtrudniejsze było faktycznie to samo dla kolegi. Reszta pytań bez problemów. Tak przynajmniej mam nadzieję.
Już emocje opadły, trochę przedyskutowałyśmy teraz na korytarzu nasze wspólne odpowiedzi i chyba poszło całkiem dobrze, na pewno lepiej niż zakładałyśmy. Stres był w ogóle niepotrzebny i materiały były bardzo pomocne, tak na dobrą sprawę wszystko było w tych materiałach.